L zero pięćset pięć, dwudziesty piąty rok, pięćdziesiąt dwa osiemdziesiąt cztery. Będzie to samiczka raczej na takim ciemniejszym troszkę szklanym oku, średniej wielkości. W tym momencie ma do spierzenia siedem piór, z dobrą budową gołąb. Jest to wnuczka Cavendisha, naszego najlepszego gołębia rozpłodowego, Boliwii, samicy, która była trzy razy pierwsza na e, oddział. A jeżeli chodzi o matkę siedemdziesiąt cztery osiemdziesiąt sześć, jest to samica, która jest tutaj inbredem na Frau Antje od Jakoba Portwiel. Ojcem jest jej półbrat do Frau Antje, a matka to jest córka Frau Antje. Frau Antje była pierwszą narodową samicą w dwa tysiące dziewiętnastym na prawie siedem tysięcy gołębi. Więc tutaj dół rodowodu, najlepsze gołębie z hodowli Jakob Portwiel, które zostały w całości sprzedane na aukcji. A góra rodowodu nasz topowy gołąb rozpłodowy Cavendish i samica Boliwia, która była trzy razy pierwsza na oddział. Polecam.